Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak pewne filmy, książki lub rozmowy pojawiają się w twoim życiu dokładnie we właściwym momencie? Nie wtedy, gdy aktywnie ich szukałeś, ale wtedy, gdy twoja dusza po cichu tęskniła za kierunkiem, pocieszeniem lub delikatnym przypomnieniem, że nie jesteś sam w swoich zmaganiach. Właśnie teraz, gdy oglądasz ten film, coś głębszego niż przypadek cię tu sprowadziło. Być może kliknąłeś ten tytuł, czując się przytłoczony wyzwaniami życia, a może stoisz na rozdrożu, zastanawiając się, którą ścieżką podążać. Niezależnie od okoliczności, które doprowadziły cię do tego momentu, wiedz, że twoja obecność tutaj jest znacząca. To nie jest tylko kolejny film motywacyjny, który obiecuje szybkie rozwiązania lub pusty pozytywizm. Zamiast tego jest to szczera rozmowa między twoim sercem a mądrością, która była przekazywana przez pokolenia tych, którzy rozumieli głębokie połączenie między naszymi myślami a naszą rzeczywistością. Te spostrzeżenia na temat miłości własnej, uzdrawiania i osobistej transformacji dotknęły niezliczone życia, a dziś mogą być dokładnie tym, co musisz usłyszeć. Co jeśli ten film znalazł cię, ponieważ jesteś gotów zaakceptować inny sposób myślenia o sobie i swoim życiu? Słowa, które za chwilę usłyszysz, nie mają na celu oceny tego, gdzie jesteś teraz, ale spotkania się z tobą dokładnie tam, gdzie stoisz, z współczuciem i zrozumieniem. Poświęć chwilę, aby się uspokoić. Być może weź głęboki oddech i pozwól sobie być w pełni obecnym. Twoja gotowość bycia tutaj, słuchania z otwartym sercem, jest już pierwszym krokiem w kierunku uzdrowienia lub jasności, której szukasz. Czasami najpotężniejsze zmiany zaczynają się nie od dramatycznych gestów, ale od cichych chwil otwartości, takich jak ta. Przesłanie czekające na ciebie w tym filmie może być delikatnym popchnięciem, którego potrzebujesz, lub pocieszającym uściskiem, którego pragnął twój duch. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał. A jeśli jesteś gotów otworzyć się na uzdrowienie i miłość własną, których szukałeś, napisz w komentarzach: ten film znalazł mnie, kiedy go potrzebowałem. Twoje słowa mają moc, a zadeklarowanie gotowości jest pierwszym krokiem do otrzymania tego, o co wołała twoja dusza. To, co przyprowadziło cię do tego momentu, nie było przypadkowym przeglądaniem ani bezmyślnym klikaniem. Jesteś tutaj, ponieważ coś w tobie rozpoznało, że musisz usłyszeć te słowa właśnie dzisiaj. Życie w interesujący sposób umieszcza dokładnie to, czego potrzebujemy, tuż przed nami. Często ukryte jako prosta rekomendacja wideo lub tytuł, który przyciąga naszą uwagę.
Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tych momentów, kiedy wszystko wydaje się idealnie układać? Kiedy właściwa osoba dzwoni we właściwym czasie, albo kiedy otwierasz książkę dokładnie na stronie, którą potrzebowałeś przeczytać? To nie są zbiegi okoliczności, ale raczej dowód na głębszą inteligencję działającą w twoim życiu. Twoja obecność tutaj, w tej chwili, jest częścią tej samej inteligencji. Może ostatnio dźwigasz ciężkie brzemię, czując, że ciężar twoich obowiązków lub błędów z przeszłości jest zbyt duży, aby go unieść. A może kwestionujesz swoją wartość, zastanawiając się, czy naprawdę zasługujesz na szczęście i spokój, za którymi tęsknisz. Cokolwiek obciąża twoje serce, wiedz, że zostałeś tu poprowadzony z jakiegoś powodu. Czas, w którym otrzymujemy to, czego potrzebujemy, rzadko jest wtedy, kiedy się tego spodziewamy. Czasami spędzamy miesiące, a nawet lata na szukaniu odpowiedzi tylko po to, by znaleźć je w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Innym razem rozwiązanie pojawia się, zanim jeszcze w pełni zrozumiemy problem. W tej chwili, w tym momencie jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Zastanów się, ile filmów mogłeś dziś kliknąć, ile rozproszeń mogło odciągnąć twoją uwagę gdzie indziej. Jednak coś głębszego niż ciekawość przyciągnęło cię tutaj. Twoja wewnętrzna mądrość wiedziała, że te słowa przemówią do czegoś w twojej duszy, co czekało na uznanie. Czy wydaje ci się dziwne, że prosty film może być częścią czegoś większego, co działa na twoją korzyść? Zaufaj temu uczuciu rozpoznania, którego doświadczyłeś, widząc ten tytuł. Ta iskra wiedzy była twoją intuicją prowadzącą cię do tego, czego najbardziej potrzebujesz w tej chwili. Nie jesteś tu przypadkiem, ponieważ twoje uzdrowienie, twój rozwój i twoja podróż ku większej miłości własnej również nie są przypadkowe. Są one naturalną odpowiedzią na twoją gotowość pozostania otwartym na przyjmowanie tego, co służy twojemu najwyższemu dobru. Dziś ta otwartość sprowadziła cię tutaj. Prawdziwa transformacja nigdy nie zaczyna się od życzenia, abyś był gdzie indziej lub kimś innym. Zaczyna się od radykalnej akceptacji dokładnie tego, gdzie jesteś teraz, w tej chwili, z wszystkimi swoimi niedoskonałościami i trudnościami. Ta akceptacja nie polega na poddawaniu się lub zadowalaniu się czymś mniejszym niż zasługujesz, ale na stworzeniu solidnego fundamentu, z którego może wyrosnąć prawdziwa zmiana. Kiedy opierasz się swoim obecnym okolicznościom, nieświadomie blokujesz energię, której potrzebujesz do pójścia naprzód. Pomyśl o tym, czy kiedykolwiek zauważyłeś, ile energii potrzeba, aby nieustannie walczyć z tym, co już istnieje?
Ta sama energia, gdy zostanie przekierowana na akceptację i pozytywne działanie, staje się paliwem dla niezwykłego rozwoju osobistego. Twoja obecna chwila może obejmować ból, zamieszanie lub rozczarowanie. Te uczucia są ważne i zasługują na uznanie, a nie na osąd. Kiedy przestajesz etykietować swoje obecne doświadczenie jako złe lub niedobre, tworzysz przestrzeń dla pojawienia się nowych możliwości. W tej przestrzeni zaczyna zapuszczać korzenie uzdrowienie. Co by się stało, gdybyś przestał postrzegać swoje obecne wyzwania jako dowód swojej porażki i zaczął postrzegać je jako informację o tym, czym twoja dusza jest gotowa się zająć? Każda trudna emocja, którą odczuwasz, każda przeszkoda, której stawiasz czoła, zawiera w sobie ziarna twojego następnego poziomu wzrostu i zrozumienia. W tej chwili, gdy słuchasz tych słów, masz okazję ćwiczyć tę akceptację. Zauważ wszelki opór, jaki odczuwasz wobec swojej obecnej sytuacji życiowej. Czy możesz złagodzić ten opór, choćby trochę? Czy możesz uznać, że ta chwila, jakkolwiek niedoskonała by się wydawała, jest jedynym miejscem, z którego możesz wkroczyć w coś lepszego? Akceptacja nie oznacza, że musisz lubić wszystko w swoim życiu lub udawać, że problemy nie istnieją. Oznacza to, że przestajesz marnować cenną energię na walkę z rzeczywistością i zamiast tego kierujesz ją na tworzenie pozytywnych zmian. Kiedy akceptujesz swój punkt wyjścia, dajesz sobie pozwolenie na rozpoczęcie podróży do miejsca, w którym chcesz być. Każdego dnia prowadzisz najważniejszą rozmowę w swoim życiu, a jednak większość ludzi w ogóle nie zdaje sobie z tego sprawy. Ta rozmowa odbywa się w zaciszu twojego umysłu, gdzie mówisz do siebie w sposób, w jaki nigdy nie mówiłbyś do przyjaciela. Słowa, które wybierasz w tym wewnętrznym dialogu, kształtują nie tylko to, jak się ze sobą czujesz, ale także to, jak prezentujesz się światu. Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj głosu w swojej głowie. Co ci dzisiaj mówił? Czy był miły i zachęcający, czy krytyczny i surowy? Większość ludzi jest zszokowana, gdy po raz pierwszy uświadamia sobie, jak negatywnie mówi do siebie przez cały dzień. Twój wewnętrzny głos jest z tobą tak długo, że jego ton i przekaz wydają się normalne, nawet jeśli są destrukcyjne. Ale oto coś niezwykłego. Masz moc, aby zmienić tę rozmowę w każdej chwili. Słowa, które do siebie mówisz, nie są ustalone ani trwałe. To wybory, których dokonujesz, często nieświadomie, ale jednak wybory. Kiedy konsekwentnie mówisz sobie, że nie jesteś wystarczająco dobry, wystarczająco inteligentny lub wystarczająco wartościowy, twój umysł akceptuje te stwierdzenia jako prawdę i zaczyna filtrować twoje doświadczenia przez ten ograniczający pryzmat. I odwrotnie, kiedy mówisz do siebie z współczuciem i zachętą, tworzysz wewnętrzne środowisko, w którym mogą rozkwitać wzrost i pozytywne zmiany. Czy to oznacza, że powinieneś ignorować swoje błędy lub udawać, że wszystko jest idealne, kiedy tak nie jest? Absolutnie nie.
Oznacza to, że możesz uznać swoje człowieczeństwo, jednocześnie traktując się z taką samą życzliwością, jaką ofiarowałbyś komuś, na kim ci zależy. Możesz rozpoznawać obszary wymagające poprawy, nie atakując swojej wartości jako osoby. Przejście od samokrytyki do współczucia dla samego siebie nie polega na popadaniu w urojenia lub obniżaniu swoich standardów. Chodzi o stworzenie emocjonalnego bezpieczeństwa, którego potrzebujesz, aby podejmować ryzyko, uczyć się na błędach i iść naprzód, nawet gdy sprawy stają się trudne. Kiedy czujesz wsparcie własnego wewnętrznego głosu, naturalnie stajesz się bardziej odporny i kreatywny w rozwiązywaniu problemów. Zacznij zwracać uwagę na komentarz bieżący w twoim umyśle. Kiedy zauważysz, że jesteś niepotrzebnie surowy, delikatnie przekieruj ten wewnętrzny głos w stronę czegoś bardziej konstruktywnego. Zapytaj siebie, co powiedziałbym drogiemu przyjacielowi przechodzącemu przez tę samą sytuację? Następnie zaoferuj sobie ten sam poziom zrozumienia i zachęty. Rozwijanie tej praktyki wymaga czasu, ale każda chwila świadomości jest krokiem w kierunku stworzenia wewnętrznego środowiska, które wspiera twój najwyższy potencjał, zamiast go podważać. Rewolucyjna idea, że nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość, może wydawać się zbyt prosta, by być prawdziwą, jednak niezliczona ilość osób doświadczyła głębokich zmian w życiu, przyjmując tę zasadę. Louise Hay spędziła swoje życie demonstrując, że kiedy konsekwentnie wybieramy myśli, które wspierają nasze samopoczucie, zamiast je umniejszać, otwieramy drzwi do uzdrowienia i transformacji, które kiedyś wydawały się niemożliwe. Nie chodzi o udawanie, że negatywne sytuacje nie istnieją, ani o zmuszanie się do uśmiechu, gdy masz ochotę płakać. Prawdziwe pozytywne myślenie uznaje pełne spektrum ludzkich doświadczeń, jednocześnie świadomie wybierając skupienie energii umysłowej na tym, co służy twojemu rozwojowi i szczęściu, a nie na tym, co utrzymuje cię w schematach cierpienia. Każda myśl, którą myślisz, wysyła sygnał do twojego układu nerwowego o tym, czy jesteś bezpieczny, czy w niebezpieczeństwie, czy jesteś ceniony, czy bezwartościowy, czy istnieją możliwości, czy wszystko jest beznadziejne. Twoje ciało reaguje na te mentalne sygnały, wytwarzając odpowiadające im emocje i fizyczne odczucia. Kiedy rozumiesz to połączenie, zdajesz sobie sprawę, że zmiana myśli to nie tylko ćwiczenie umysłowe, ale praktyczne narzędzie do zmiany tego, jak się czujesz i co przyciągasz do swojego życia. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak dwie osoby mogą doświadczyć tej samej sytuacji, ale odejść z zupełnie różnymi odczuciami na temat tego, co się wydarzyło? Ta różnica wynika z myśli, na których każda osoba postanowiła się skupić podczas i po doświadczeniu. Osoba, która skupia się na tym, co poszło nie tak, czuje się pokonana i zaniepokojona. Osoba, która skupia się na tym, czego się nauczyła lub co poszło dobrze, czuje się wzmocniona i pełna nadziei.
Nie oznacza to, że powinieneś tłumić trudne emocje lub udawać, że realne problemy nie wymagają praktycznego działania. Oznacza to, że możesz uznawać wyzwania, zachowując wiarę w swoją zdolność do radzenia sobie z nimi. Możesz czuć się rozczarowany, wierząc jednocześnie, że lepsze doświadczenia są możliwe. Możesz opłakiwać straty, ufając jednocześnie, że radość powróci do twojego życia. Praktyka wybierania wspierających myśli staje się łatwiejsza, gdy pamiętasz, że nie próbujesz przekonać siebie o czymś fałszywym. Po prostu wybierasz skupienie się na aspektach prawdy, które cię wzmacniają, zamiast na aspektach, które sprawiają, że czujesz się bezradny. W każdej sytuacji istnieje jednocześnie wiele prawd. Masz moc decydowania, które prawdy otrzymają twoją uwagę i energię. Kiedy zauważysz, że twój umysł wpada w spiralę zmartwień lub zwątpienia w siebie, delikatnie skieruj go z powrotem do myśli, które sprawiają, że czujesz się silniejszy i bardziej kompetentny. Nie chodzi o zaprzeczenie lub toksyczną pozytywność. Chodzi o uznanie, że twoje skupienie umysłowe jest jedną z niewielu rzeczy w życiu, które możesz kontrolować, i mądre wykorzystywanie tej kontroli. Zacznij od małych kroków w tej praktyce. Zauważ, kiedy myślisz o myślach, które sprawiają, że czujesz się ociężały lub beznadziejny, i eksperymentuj z przesunięciem swojej uwagi na myśli, które sprawiają, że czujesz się lżejszy i bardziej optymistyczny. Nie musisz od razu całkowicie wierzyć w te pozytywne myśli. Musisz tylko chcieć ćwiczyć myślenie o nich i zauważać, jak wpływają na twój nastrój i energię. W najtrudniejsze dni, kiedy wszystko wydaje się przytłaczające i kwestionujesz każdą podjętą decyzję, nadal zasługujesz na traktowanie z miłością i życzliwością. Dotyczy to również miłości i życzliwości, którą okazujesz samemu sobie. Twoja wartość jako człowieka nie zależy od twojej produktywności, nastroju, ani od tego, jak dobrze radzisz sobie z wyzwaniami życiowymi. Istnieje tendencja do przekonania, że na miłość własną trzeba zasłużyć osiągnięciami lub idealnym zachowaniem. To przekonanie tworzy okrutne koło, w którym odmawiasz sobie współczucia właśnie wtedy, gdy najbardziej go potrzebujesz. Ale miłość nie jest nagrodą za dobre wyniki. Jest fundamentem, który umożliwia wzrost i uzdrowienie. Kiedy się zmagasz, nie potrzebujesz ostrzejszej krytyki ani większej presji, aby się naprawić. Potrzebujesz takiego samego delikatnego zrozumienia, jakie zaoferowałbyś dziecku, które uczy się chodzić i ciągle upada. Każdy upadek jest częścią procesu uczenia się, a nie dowodem porażki. Co zmieniłoby się w twoim życiu, gdybyś naprawdę wierzył, że zasługujesz na miłość po prostu dlatego, że istniejesz? Jak traktowałbyś siebie inaczej w trudnych chwilach, gdybyś wiedział z pewnością, że twoja wartość nigdy nie jest kwestionowana? W tej chwili, cokolwiek przechodzisz, jakiekolwiek błędy uważasz, że popełniłeś, jakiekolwiek lęki Nie dają ci spać w nocy, nadal jesteś godzien miłości i szacunku. To nie jest coś, na co musisz zasłużyć lub udowodnić. To twoje prawo jako człowieka. Czy możesz ofiarować sobie choć chwilę tej miłości już teraz? Czy możesz mówić do siebie tak, jak mówiłbyś do kogoś, na kim ci bardzo zależy? Ta chwila współczucia dla samego siebie może być najważniejszą rzeczą, jaką zrobisz dzisiaj. Uzdrowienie nie przebiega zgodnie z harmonogramem, który sobie wyobrażasz. Rozwija się zgodnie z własnym naturalnym rytmem, który często wydaje się frustrująco powolny dla twojego umysłu, ale jest idealnie dopasowany do rozwoju twojej duszy. Presja, jaką wywierasz na siebie, aby szybciej poczuć się lepiej lub aby już pokonać pewne wzorce, w rzeczywistości zakłóca organiczny proces transformacji. Twoja podróż uzdrawiania jest wyjątkowa. To, co komuś innemu zajęło 6 miesięcy, tobie może zająć 2 lata, a to, co stanowiło wyzwanie dla innych przez lata, może szybko zmienić się w twoim doświadczeniu. Porównywanie swoich postępów z postępami innych tworzy niepotrzebne cierpienie i pomija konkretne lekcje, których twoja dusza przyszła się tutaj nauczyć. Czasami jesteś gotów natychmiast uwolnić stare wzorce, a czasami musisz z nimi trochę dłużej żyć, podczas gdy rozwija się głębsze zrozumienie. Czasami przełom następuje dzięki delikatnym, codziennym praktykom, a czasami pojawia się w nagłych momentach jasności, które wszystko zmieniają. Zaufaj, że twój system wie, czego potrzebuje i kiedy tego potrzebuje. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że pewne spostrzeżenia lub uświadomienia miały dla ciebie sens tylko w określonych momentach twojego życia? Informacje, które usłyszałeś lata temu, nagle stają się istotne, gdy osiągniesz odpowiedni etap gotowości. Nie dlatego, że wcześniej nie byłeś wystarczająco inteligentny, ale dlatego, że mądrość ma swój własny czas. Ta sama zasada dotyczy uzdrawiania emocjonalnego i rozwoju osobistego. Twoja psychika pozwoli ci przetworzyć tylko to, co jesteś w stanie znieść w danym momencie. To, co wydaje się oporem lub utknięciem, może być w rzeczywistości twoją wewnętrzną mądrością, chroniącą cię przed zbyt szybkim przechodzeniem, przez zmiany, które wymagają starannej integracji. Zamiast oceniać się za to, że nie jesteś dalej w swojej podróży, czy możesz docenić, jak daleko już zaszedłeś? Czy możesz zaufać, że wszystko, czego potrzebujesz do następnego etapu rozwoju, pojawi się, gdy będziesz gotów to przyjąć? W tej chwili jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być w procesie leczenia. Ten moment słuchania, bycia otwartym na nowe perspektywy, może przygotowywać cię do przełomu, który jest bliżej, niż myślisz. Przebaczenie jest być może jednym z najbardziej niezrozumianych pojęć w osobistym uzdrawianiu. Wiele osób się mu opiera, ponieważ wierzą, że oznacza to akceptowanie szkodliwego zachowania lub puszczanie płazem ludziom ich czynów. Jednak prawdziwe przebaczenie nie ma nic wspólnego z usprawiedliwianiem innych, a wszystko z uwolnieniem się od trucizny urazy, którą nosisz w swoim sercu.
Louise Hay głęboko to rozumiała, ucząc, że przebaczenie jest darem, który dajesz sobie, a nie osobie, która cię skrzywdziła. Kiedy trzymasz się złości i urazy, utrzymujesz energetyczne połączenie z doświadczeniami i ludźmi, od których chcesz się uwolnić. Za każdym razem, gdy odtwarzasz w myślach ból, przeżywasz go na nowo, jakby działo się to właśnie teraz. To ciągłe cierpienie nie karze osoby, która cię skrzywdziła, karze tylko ciebie. Przebaczenie nie wymaga zapomnienia o tym, co się stało, ani ufania komuś, kto okazał się niewiarygodny. Nie oznacza to, że musisz utrzymywać relacje z ludźmi, którzy nadal cię krzywdzą. Oznacza to, że przestajesz pozwalać, aby przeszłe urazy kontrolowały twój obecny stan emocjonalny i ograniczały twoje przyszłe możliwości. Proces przebaczenia często zaczyna się od przebaczenia sobie. Ile razy odtwarzasz własne błędy, karcąc się za decyzje, które podjąłeś z wiedzą i zasobami, które miałeś w tamtym czasie? Ta samokara utrzymuje cię w schematach wstydu i uniemożliwia dokonywanie innych wyborów w przyszłości. Kiedy przebaczasz sobie bycie człowiekiem, popełnianie błędów, niewiedzę wtedy tego, co wiesz teraz, tworzysz przestrzeń dla wzrostu i pojawienia się mądrości. Przestajesz marnować energię na żal i przekierowujesz ją na tworzenie lepszych doświadczeń w chwili obecnej. Przebaczanie innym staje się łatwiejsze, gdy rozpoznajesz, że zranieni ludzie ranią innych. To nie usprawiedliwia szkodliwego zachowania, ale pomaga zrozumieć, że osoba, która sprawiła ci ból, prawdopodobnie działała z powodu własnych ran i ograniczeń. Ta perspektywa pozwala oddzielić osobę od jej czynów i uwolnić ładunek emocjonalny, który trzyma cię związanego z tym doświadczeniem. Przebaczenie nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale ciągłą praktyką. Niektóre urazy wymagają codziennych wyborów, aby uwolnić się od urazy i wybrać zamiast niej pokój. Za każdym razem, gdy dokonujesz tego wyboru, wzmacniasz swoją zdolność do pozostawania wolnym od obciążeń emocjonalnych, które inni mogą próbować na ciebie nałożyć. Czy ktoś przychodzi ci teraz na myśl, gdy słyszysz te słowa o przebaczeniu? Być może żywisz urazę do kogoś lub rozważasz przebaczenie sobie czegoś, co sobie wyrzucasz. Nie musisz wymuszać przebaczenia, ale możesz być gotów rozważyć je jako możliwość. Pamiętaj, przebaczenie nie polega na byciu szlachetnym czy duchowym. Chodzi o praktyczną wolność. Chodzi o to, by nie pozwolić, aby ból z przeszłości determinował twoje obecne szczęście. Kiedy przebaczasz, odzyskujesz moc wyboru, jak chcesz się czuć i co chcesz tworzyć w swoim życiu w przyszłości. W tej chwili, gdy słuchasz tych słów, jesteś ocalałym ze 100% swoich najgorszych dni. Każde wyzwanie, które wydawało się nie do pokonania, każdy kryzys, który wydawał się, że cię złamie, każda chwila, w której myślałeś, że nie możesz kontynuować, przetrwałeś je wszystkie.
To nie jest szczęście ani przypadek. To dowód siły, która w tobie tkwi, niezależnie od tego, czy ją rozpoznajesz, czy nie. Często ludzie nie doceniają swojej odporności, ponieważ koncentrują się na tym, jak trudna była podróż, zamiast na tym, że szli przez nią dalej. Możesz pamiętać strach, zamieszanie, momenty, w których chciałeś się poddać, ale czasami zapominasz przyznać, że pomimo tego wszystkiego wytrwałeś. Znalazłeś sposoby, aby sobie radzić, dostosowywać się, iść naprzód, nawet gdy ścieżka była niejasna. Wspomnij czas, kiedy stanąłeś w obliczu czegoś, co wydawało się niemożliwe do pokonania. Może to była strata kogoś ważnego, poważna zmiana w życiu, problem zdrowotny lub okres głębokiej niepewności co do twojej przyszłości. W tamtym czasie prawdopodobnie czułeś się przytłoczony i zastanawiałeś się, czy masz to, czego potrzeba, aby przez to przejść. A jednak jesteś tutaj. Nie tylko przetrwałeś, ale nadal rośniesz i uczysz się na swoich doświadczeniach. Twoja siła nie jest mierzona tym, jak łatwo radzisz sobie z trudnościami lub jak szybko podnosisz się po niepowodzeniach. Prawdziwa siła ujawnia się w twojej gotowości do dalszego pojawiania się w swoim życiu, nawet gdy jest to trudne, do dalszej wiary w możliwości, nawet gdy obecne okoliczności sugerują inaczej, i do dalszego traktowania siebie i innych z współczuciem, nawet gdy czujesz się wyczerpany. Wyzwania, z którymi się zmierzyłeś, nie osłabiły cię. Ujawniły one drzemiące w tobie zdolności, które w innym przypadku mogłyby pozostać uśpione. Za każdym razem, gdy wybierałeś nadzieję zamiast rozpaczy, za każdym razem, gdy prosiłeś o pomoc, kiedy jej potrzebowałeś, za każdym razem, gdy robiłeś jeszcze jeden krok naprzód, kiedy wszystko w tobie chciało się wycofać, to były akty ogromnej odwagi i siły. Co by było, gdybyś zaufał tej sile bardziej niż swoim lękom? Co by było, gdybyś uwierzył w swoją zdolność radzenia sobie z tym, co nadejdzie, w oparciu o dowody na to, z czym już sobie poradziłeś? Nie musisz czuć się silny przez cały czas, aby być silnym. Musisz tylko pamiętać, że siła jest tam, kiedy jej potrzebujesz, tak jak zawsze była dla ciebie wcześniej. W świecie, który często wydaje się chaotyczny i nieprzewidywalny, trudno uwierzyć, że istnieje jakakolwiek życzliwa siła kierująca twoim życiem w stronę pozytywnych rezultatów. Jednak kiedy spojrzysz wstecz na swoją podróż z uczciwą refleksją, prawdopodobnie zidentyfikujesz momenty, w których to, co wydawało się niepowodzeniami, w rzeczywistości przekierowało cię w stronę czegoś lepszego lub kiedy zamknięte drzwi doprowadziły cię do możliwości, których nigdy byś inaczej nie odkrył. To nie znaczy, że wszystko, co ci się przydarza, jest dobre lub że powinieneś biernie akceptować szkodliwe sytuacje. Oznacza to, że nawet w trudnych okolicznościach często czekają ukryte dary, które mogą odkryć ci, którzy pozostają otwarci na ich znalezienie. Czasami darem jest zwiększone współczucie, czasami nieoczekiwana siła, a czasami jasność co do tego, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie. Wszechświat działający na twoją korzyść nie gwarantuje, że życie będzie łatwe lub że dostaniesz wszystko, czego chcesz, kiedy tego chcesz. Zamiast tego sugeruje, że twoje doświadczenia, nawet te trudne, są częścią większego wzorca, który wspiera twój wzrost i ewolucję jako człowieka. To, czego uczysz się z trudności, często staje się podstawą do pomagania innym i tworzenia bardziej sensownego życia. Kiedy ufasz, że życie działa na twoją korzyść, podchodzisz do wyzwań z ciekawością, a nie tylko z oporem. Zadajesz pytania takie jak: czego ta sytuacja próbuje mnie nauczyć? Jak ta trudność może mnie przygotowywać na coś, czego jeszcze nie widzę? Jakie mocne strony rozwijam, pokonując to wyzwanie? To zaufanie nie wymaga od ciebie rozumienia wszystkiego, co się dzieje, ani udawania, że bolesne doświadczenia są natychmiast korzystne. Po prostu prosi cię, abyś pozostał otwarty na możliwość, że w twojej podróży jest sens i cel, nawet jeśli ten sens nie jest od razu widoczny. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś sytuacji, w której coś, co początkowo uważałeś za okropne, okazało się dokładnie tym, czego potrzebowałeś? Może utrata pracy doprowadziła do kariery, którą kochasz, albo koniec związku stworzył przestrzeń dla znacznie zdrowszej relacji w twoim życiu. Te doświadczenia wskazują na inteligencję, która działa poza twoim bezpośrednim zrozumieniem. Fakt, że znalazłeś ten film dzisiaj, może być dowodem na działanie tej samej inteligencji. Coś cię tu pokierowało, ponieważ potrzebowałeś usłyszeć te przypomnienia o swojej wartości, swojej sile i swojej zdolności do uzdrawiania i rozwoju. Zaufaj, że ta sama mądrość, która doprowadziła cię do tego momentu, będzie nadal prowadzić cię ku temu, co służy twojemu najwyższemu dobru. Nie musisz wszystkiego rozgryzać od razu. Musisz tylko zaufać, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być i że twoje następne kroki staną się jasne, gdy będziesz ich potrzebował. Gdy te słowa dobiegają końca, poświęć chwilę, aby zauważyć, co zmieniło się w tobie od momentu, gdy zacząłeś słuchać. Być może czujesz się trochę lżej, a może zyskałeś jasność w sprawie czegoś, co cię trapiło. Cokolwiek teraz doświadczasz, jest dokładnie tym, co powinieneś otrzymać z tego wspólnego czasu. Fakt, że zostałeś do tego momentu, świadczy o twoim zaangażowaniu w swój własny rozwój i uzdrawianie. W świecie pełnym rozproszeń wybrałeś spędzenie tych minut na skupieniu się na przesłaniach, które pielęgnują twoją duszę. Ten wybór sam w sobie jest aktem miłości własnej i inwestycją w twoje samopoczucie. Przyszedłeś tu z jakiegoś powodu, a ten powód może być dla ciebie teraz jaśniejszy niż wtedy, gdy po raz pierwszy kliknąłeś na ten film.
Niezależnie od tego, czy potrzebowałeś zachęty, potwierdzenia, delikatnego przypomnienia o swojej wartości, czy po prostu chwili spokoju w ciągu dnia, zaufaj, że otrzymałeś to, co było ci przeznaczone. Wnioski, które dziś usłyszałeś, nie mają pozostać jedynie konceptami w twoim umyśle. Są zaproszeniem do innego życia, do mówienia do siebie z większą życzliwością, do zaufania swojej podróży, nawet gdy ścieżka wydaje się niepewna. Niewielkie zmiany w sposobie myślenia i traktowania siebie mogą wywołać efekt domina, który przekształci całe twoje doświadczenie życia. A co jeśli ta chwila oznacza początek nowego rozdziału w twojej relacji z samym sobą? Co jeśli współczucie i zrozumienie, które odczuwałeś, słuchając tych słów, staną się fundamentem tego, jak będziesz poruszał się w nadchodzących dniach? Pamiętaj, że uzdrowienie i rozwój zachodzą warstwami, często w sposób, który nie jest od razu widoczny. Bądź cierpliwy dla siebie, integrując te przypomnienia z codziennym życiem. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby stworzyć pozytywną zmianę. A to, że ten film cię dziś odnalazł, jest tylko jednym z sygnałów, że jesteś gotów przyjąć tę prawdę.